Hej, witam wszystkich w kolejnym materiale i odpowiadam od razu, dlaczego mam czapkę na głowie. Dlatego, że moje włosy dzisiaj wyglądają tragicznie, ale też dlatego, że dzisiejszym tematem odcinka jest Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Materiał trochę spóźniony, ale nie miałem czasu go nagrać. W końcu udało mi się zorganizować kilka minut na to, żeby pogadać o tym na spokojnie, co się dzieje ostatnio wokół Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Pierwsza rzecz to jest oczywiście przesunięcie po raz chyba czwarty daty premiery gry. Nie dość, że czekamy na grę osiem lat już po prostu minęło od pierwszych zapowiedzi gry, e, no to <laughs> po raz czwarty zostaje data premiery przeniesiona w tym roku. E, tym razem na dziesiątego grudnia. Miała mieć początkowo premierę na początku roku, potem przeniesiona, przeniesiona, przeniesiona i tak wypada, że mamy koniec roku. E, powody są tego jakby nie do końca moim zdaniem wyjaśnione. E, w ogóle wokół tej, tego przeniesienia jest ciekawa e, akcja się dzieje, z tego względu, że twórcy gry dowiedzieli się o przeniesieniu gry w tym samym momencie, co my. My dostaliśmy info, oni też się dopiero dowiedzieli o tym, że hej, przenosimy waszą grę właśnie na inny termin. What the fuck? Sami byli zaskoczeni w tym momencie. E, powodami są podobno tego giełda i jakieś inne rzeczy, zakładam po prostu te korporacyjne, na które do końca się nie znam. Wiadomo, jeżeli nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Coś tu musiało być nie tak, że spowodowane tym, że wypuszczenie Cyberpunka musi się odbyć jednak miesiąc później. Dlaczego? Nie wiem, ale tak po prostu wyszło. Internet krzyczał, buczał, pisał milion komentarzy o
To, że tak nie powinno być, że wycofujemy swoje preordery, że obiecaliście w ogóle co innego, że już miała być premiera.
I no, było tego sporo, czy to na polskich komentarzach, czy zagranicznych, e, także ogólnie sytuacja nie za ciekawa, szczególnie dlatego, że padły e, groźby w stronę C D P U. To jest już totalnie chore, że e, ja wiem, że ludzie mogą być zdenerwowani, jasne, to jest gra, na którą czekamy od ośmiu lat, czeka na nią cały świat, e, szczególnie po tych wszystkich sukcesach, które C D P osiągnął dzięki Wiedźminowi. Ale to są rzeczy niezależne, jak widocznie nawet od twórców. Ci wyżej postawieni, e, gdzieś w tej całej korporacji, e, z większym portfelem uznali, że jednak miesiąc później, tak, no dwadzieścia jeden dni później. No fakt faktem, część z nas, część graczy mogła się zdenerwować, ale czy serio musimy wysyłać już groźby do twórców? To ostatnio stało się bardzo modne w świecie jakby, jakby twórców kontra klientów, graczy. O tym też zrobię kolejny materiał, bo to jest ciekawy przypadek akurat, e, że tak powiem, w naszym świecie. Ale to już naprawdę staje się powoli niebezpieczne i no myślę, że dwadzieścia jeden dni jesteśmy w stanie wytrzymać i poczekać do tej gry bez używania gróźb. E, oczywiście ludzie są zdenerwowani też przez to, że Twitterze, Boże, Cyberpunk chciałem powiedzieć, C D Projekt obiecał, że nie będzie już przesunięć, że już wszystko jest okej, zwłaszcza, że gra była już w statusie gold, czyli pojechała do tłoczni, była wypalana na płyty i zaraz miała być rozsyłana na świat do sklepów i mieć no, w tym miesiącu już premierę, już dosyć niedługo. No niestety to się nie stanie. No i tak dziesiątego grudnia doczekamy się w końcu naszej gry ro-, ro-, roku? Nie, co? Jak to? Co?
Tak, Cyberpunk nie będzie grą roku. E, z tego względu, że został przeniesiony na dziesiątego grudnia, Cyberpunk nie załapuje się już na listę gier gier roku dwa tysiące dwudziestego roku. E, to jest okres grudniowy, z tego co doczytałem, bo sam tego nie wiedziałem. E, okres grudniowy wydania gier dopiero zapisuje się na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok w tym wypadku. Więc jeżeli chodzi o nagrody samej gry, ona dostanie prawdopodobnie dopiero rok później, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy będą wystawione nagrody, przy-, przyznawane nagrody, e, wszystkim twórcom, dopiero Cyberpunk się na nie będzie w stanie załapać, bo tak niestety wyszło, że sami sobie troszeczkę strzelili w kolano może, no ale prawdopodobnie tak doczekają się gry roku, chociaż jeżeli wyjdzie God of War albo coś innego, no może być ciężko. Ostatnio w internecie ludzie nie krzyczeli tylko ze względu na przeniesienie daty premiery Cyberpunka, ale też ze względu na jeden post aktorek polskich, e, mianowicie pani Marty Żmudy-Trzebiatowskiej. E, zacznijmy sobie od tego, że w naszym kraju ostatnio nie dzieje się najlepiej, mamy strajki, e, wsz-, ludzie wychodzą na ulicę, strajkują w wielu różnych sprawach, e, mianowicie w większości walcząc o prawa kobiet. Em, I w niefortunnym momencie, znaczy może po prostu pani Marta rzuciła post na swojego Instagrama, nawiązując do jakby dwóch właśnie akcji. Między innymi właśnie do tego protestu, jak i do samego Cyberpunka, jakby chwaląc się, informując, że będzie podkładała głos pod Judy, mm, jedną z postaci w świecie Cyberpunka. E, ja generalnie spoko, gdyby tego tak chamsko nie podpinała p-, razem z, łączyła tego razem z tą grą, bo post wyszedł trochę niesmacznie, źle w odczuciu. Mm, ludzie, e, w internecie zaczęli, mm, znaczy oburzyli się tym, że próbuje ona jakby siebie reklamując, wy-, reklamując grę, wykorzystując właśnie strajk kobiet. E, dlatego, a ten post został tak sformułowany niefortunnie moim zdaniem, źle i niezbyt smacznie, no nie wiem, tak mi jakoś te słowo w głowie tkwi, em, że no, wywołało to dosyć du-, dużą burzę, e, z czego pani Marta, Marta Żmuda-Trzebiatowska musiała się tłumaczyć, mówiąc, że nie, tak nie było, ja się nie podpinam pod ten strajk kobiet, no, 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 no. No ale generalnie w poście widać to perfidnie, że coś takiego <laughs> próbuje zrobić. Nie wiem, kto, y, wpadł na ten pomysł dziwny, czy to ludzie od P R-u z C D Projektu, czy pani sama Marta, czy jak to wyszło, e, ale post no ogólnie został zrobiony źle i można było to zrobić totalnie jakoś lepiej, subtelniej, em, czy coś w tym stylu, albo w ogóle najlepiej tego nie robić, tylko po prostu im poinformować, hej, bo podkładam post go Judy, ale jest fajnie i tego, i to by wystarczyło, i ludzie, ludzie byli, ej, ale fajnie, bo ona podkłada głos, czy jak, oczywiście co ją lubią, nie? E, a nie podpinać to pod chamsko, perfidnie, pod ten strajk kobiet, bo to jest takie sztuczne nabijanie, mm, hype'u sobie albo grze, e, której tak ma dostatecznie dużo hype'u, aż za dużo. Jest W ostatnim czasie Reddit skomentowali pewien fakt usunięcia um, zawartości z gry, mianowicie jakieś tam modyfikowanie aut, czy nie wiem, przyklejanie się do ścian dzięki tym mieczom w łapach, e, czy też nigdy, nigdy nie zapowiedzianej tak naprawdę walki dwurącz, która chyba nigdy na tym miała się pojawić w grze, ale ludzie tak to chcieli, tego nie dostali i oczywiście się oburzyli. Um, I Reddit to skomentowali w bardzo prosty sposób, że ta gra ewoluowała przez cały okres produkcji. Pewne pomysły wpadają i nie wypadają. Coś się zmienia, coś zostaje, coś co wygląda dobrze na papierze, nie wygląda dobrze w praktyce. Um, I to są elementy, które generalnie nie mają dużego wpływu na zmianę jakby jakości gry, na jakości jej, rozgry- jakości jej rozgrywki i tak dalej. Ta gra dalej będzie dobra, jest bogata o masę elementów, jakichś różnych questów, ścieżek rozwoju, wykonywania misji, e, czy masy innych mechanik, których pewno jeszcze nie znam, bo nie zostaną zaprezentowane, bo może są niespodzianką. Także ta gra jest naprawdę bogata w treść i bogata w mechaniki. I myślę, że jak zaczniemy w to grać, zapomnimy w ogóle o czymś takim, że miało być modyfikowanie aut, że ma być różowe zamiast zielonego, czy przyklejanie do ścian, które generalnie, no znowu walnę w mikrofon, e, które generalnie byłoby spoko, ale nie jest jakoś niezbędne. W przypadku Wiedźmina było tak na przykład, że e, wiele elementów w grze zostało generalnie koniec końców wyciętych, ale czy nam tego brakowało? Czy, czy było jakoś totalnie źle, źle się grało w Wiedźmina? No nie, wszyscy szaleją na punkcie Wiedźmina, gramy tą grę cały czas, e, do dzisiaj jest popularna, do dzisiaj ludzie ją przykładają, dają jako przykład Um, jednej z najlepszych gier R P G, jakie powstały, więc myślę, że to nie są rzeczy, które jakby mm, będą ocen-, jakby wzorem tego ocenienia, czy ta gra jest dobra, bo nie wiem, bo nie mogę zmienić sobie opony w aucie, nie? Także to jest akurat, są pierdoły i myślę, że trzeba odpuścić. Ta gra jest tak duża i tak potężna, że i tak to potem zapomnimy totalnie. I mimo że Reddit dostaje co chwilę kłody pod nogi, jakieś co chwilę jakieś błędy, przesuwanie premier, covidy, praca zdalna i masa innych rzeczy, to i tak popularność tej gry myślę, że nie spada. U niektórych osób faktycznie hype mógł troszeczkę się obniżyć, ze względu na te wszystkie właśnie przesunięcia, nieprzesunięcia, czy informacje, jakieś tam usunięcie zawartości, bo ludzie sobie często lubią dopowiadać pewne rzeczy i wyobrażać nie wiadomo co. Um, Ale ta gra myślę, że w dalszym ciągu um, jest popularna, o czym mówią właśnie wyniki jakby sprzedaży preorderów, że na Steamie podobno sprzedają się bardzo dobrze te e, preordery mm, Cyberpunka. E, fizyczne też się dobrze sprzedają, te edycje przedpremierowe tych pudełek z jakąś tam zawartością też są dalej e, sprzedawane, bo widzę, że ludzie kupują, więc myślę, że ta gra dalej żyje, dalej ma gigantyczny hype, który jest w sumie największym też, najwie-, paradoksalnie największym wrogiem um, O czym też będę, będzie inny o tym materiał, ale no zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale generalnie myślę, że nie mamy się o co martwić tego Cyberpunka. Jedyna rzecz, którą po prostu chcę, żeby on faktycznie wyszedł tego dziesiątego grudnia. Mam nadzieję, że tego się doczekamy, że tak w końcu będzie, że dziesiątego grudnia dostaniemy Cyberpunka i w końcu będziemy mogli go przetestować bez żadnych przesunięć, problemów i będzie odpicowany po prostu jak ta lala i będziemy się przy niej świetnie bawić. Um, I powiedzcie w komentarzach, co sądzicie o aktualnej sytuacji Cyberpunka, czy dalej się nim jaracie, czy już sobie odpuściliście, czy myślicie, że to będzie zajebista gra, czy jednak średnia, może w ogóle słaba i do dupy. Um, czy kupiliście przedpremierowo, czy jeszcze nie, czy odpuściliście i tak dalej. Także piszcie to wszystko w komentarzach, a ja się z wami żegnam, także dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Myślę, że chyba wyszedł krótko, bo nie wiem, nie jestem w stanie policzyć. Nie był za długi. Także komentujcie, subskrybujcie, łapeczki w górę i widzimy się w kolejnych materiałach. See ya!